Od kilku lat pan marszałek postanowił y, przygotować jeszcze jedną specjalną nagrodę, Wielką Pomorską Nagrodę Artystyczną, którą przyznajemy za całokształt dokonań, za całe piękne, twórcze życie, za dzieło, ale również za życie, za dokonania twórcze, ale również za oddziaływanie na innych, na środowisko, na publiczność. Do tej pory nagrodę tę otrzymali Stefan Chwin, Halina Winiarska, Jerzy Kiszkis, Konstanty Andrzej Kulka, Wojciech Misiuro i Andrzej Januszajtis. A kto zostanie laureatem w tym roku? No cóż, proszę Państwa, na ogół udaje nam się utrzymać tajemnicę do samego końca, ale za chwilę będzie film <laughs> oczywiście, więc no, dowiecie się Państwo w ten sposób.
Kreowane przez nią postacie niosły tajemnice, dlatego chętnie była obsadzana w sztukach antycznych, szekspirowskich, skandynawskich i epoki romantyzmu.
Jego usta rozciągnęły się w uśmiechu. Przysunął się do mnie zupełnie blisko.
O jej aktorstwie krytyka i widzowie wypowiadali się z uznaniem, podkreślając siłę wyrazu, dyscyplinę gestu, umiejętne wykorzystanie głosu. Najlepiej czuła się w rolach dramatycznych, ale talentem komediowym też była obdarzona.
Bożena, coś ty wsadziła na głowę? Istny bal maskowy.
Mam to zdjąć?
Oczywiście.
Halina Słojewska ukończyła studia aktorskie w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej i Filmowej w Łodzi. Debiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku rolą Maryny w Weselu Wyspiańskiego w Teatrze w Białymstoku. Później była aktorką teatrów w Bydgoszczy, Olsztynie, Krakowie, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku związała się z Teatrem Wybrzeże w Gdańsku.
Zrzucili ciebie. Zabrali ci dowództwo.
Grała w spektaklach Swinarskiego, Hebanowskiego, Hibnera, Golińskiego, Kuca, Majora i Babickiego, w przedstawieniach teatru telewizji i w monodramach.
Właśnie dlatego tutaj go przyniosłam. Lecz mnie go oddaj, ja porównam sama, oko kobiety lepiej zna się na tym. To jest tak zakodowane w, w aktorze, że on, on w każdej sztuce chce być najlepszy. No tak i musi być, inaczej nie mielibyśmy odwagi wychodzić na scenę.
Halina swoją pracą, swoim życiem rzeczywiście służy. Potrafi pomóc, potrafi inspirować.
W latach walki o niezależność tworzyła aktorski ruch oporu. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku z innymi aktorami z Trójmiasta wspierała strajkujących w Stoczni Gdańskiej. Przez wiele lat działała w Komisji Charytatywnej przy Kościele Świętej Brygidy. Była obserwatorką rozpraw sądowych działaczy Solidarności, pomagała ukrywającym się. Rozpracowywana i inwigilowana przez S B.
Ta świadomość tego, że, że jesteśmy potrzebni, że my właśnie, my właśnie mamy obowiązek coś takiego mówić i być, i istnieć z nimi. To to było wspaniałe. I w dalszym ciągu tak myślę, że tak było. Lepsza słodycz niż przemoc. Na jedną łyżkę miodu łapie się więcej much niż na całą beczkę octu.
Teatrum Vitae, zawodowe, osobiste, obywatelskie, dzieliła z mężem Marianem Kołodziejem. Grała w jego kostiumach i scenografii, pomagała przechodzić przez labirynty pamięci, towarzyszyła w wędrówkach po ukochanych Kaszubach.
Zawody są niby konfliktowe, a tutaj jakoś się tak szczęśliwie zdarzyło, że przeciwnie.
Tak, jest jakiś taki był doping wzajemny, jeżeli była wspólna sztuka. Od trzech lat obchodzimy Dzień Artysty Weterana Teatru.
Wciąż niestrudzona animatorka wydarzeń kulturalnych, przez wiele lat przewodnicząca, a dziś honorowa prezes Gdańskiego Oddziału Związku Artystów Scen Polskich.
Wiedziałam, że tak będzie, proszę pani. Przywołałabym właśnie Emily Dickinson, która mówi jakoś tak. Wszystkie me siły ujęłam w dłoń i stanęłam ze światem do walki. Może to mniej niż Dawid miał, lecz ja miałam więcej odwagi.
Halina Słojewska. Zapraszamy.
Chciałbym jeszcze poprosić o chwilę cierpliwości i poprosić o wysłuchanie najkrótszej laudacji. Wielką Pomorską Nagrodę Artystyczną za całokształt osiągnięć oraz statuetkę Gryfa Pomorskiego otrzymuje pani Halina Słojewska. Za pełne ekspresji kreacje aktorskie, niezłomność i siłę charakteru w czasach wymagających solidarności, odpowiedzialność moralną za spuściznę po Marianie Kołodzieju, a przede wszystkim za inspirację dla kolejnych pokoleń aktorów i ciepło, którym otacza przedstawicieli pomorskiego środowiska artystycznego. Pani Halino, cały świat kultury pomorskiej i tutaj zebrani Pani gratuluję.
Dobrze, tak. Nie wiem, co powiedzieć. Przez przeszło czterdzieści lat Kołodziej uczył mnie miłości do Gdańska i okolic Gdańska i teraz ta, ta miłość, której się nauczyłam od niego, wraca do mnie tą nagrodą, za którą bardzo dziękuję.